Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkim przekazem wiadomości od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, której macie kontaktu, lub wiadomości od tych osób, które macie w serduchu na myśli, którymi nie macie kontaktu. Sorry ogólnie, ale tak jak powiedziałam, interesy. Teraz ślub. Niedługo Was zabiorę do sukni ślubnej, pokażę Wam garnitury, wszystko, przygotowania, full wypad, słuchajcie, zaproszenia, to wszystko, matko, interesy, firma, wszystko. I co? I lecimy przyszłościowo, tak? Budowa teraz, zabieramy Was niedługo, ale powolutku. W kredyty lecimy, także lecę, w zasadzie lecimy, no. Już nie ma ja, jesteśmy my, no to także... <laughs> Dobra, zakręcona, szczęśliwa, lecimy z wiadomościami. Mam nadzieję, że u Was szczęście też dopisuje, kochani. Tylko z czasem tak trochę teraz widzicie, i pieski, i to wszystko, to z czasem to siada trochę, no ale cóż, obowiązki, tak, trzeba dzielić. No nic, już nadrabiamy. Lecimy z wiadomościami na szybko od tych osób, od tej osoby, co im leży na serduchu i tak dalej. Tylko o, nie chcę się tasować. Co tu się dzieje? Mam się bać? Dobra. Już było, kochani, tasowane, ale jeszcze raz przetasujemy przy Was, żeby nie było. Myślcie sobie o tych osobach, o tej osobie. Co chcecie jemu, jej powiedzieć w tej chwili na chwilę obecną? Co chcecie jemu, jej powiedzieć w tej chwili, chcesz na chwilę obecną? Co chcecie jemu, jej powiedzieć na chwilę obecną w tej chwili? Czy jest coś jeszcze? Dobra, wypadło. Czy jest coś jeszcze, co chcecie jemu, jej powiedzieć na chwilę obecną w tej chwili? Dobra. Czy jest coś już tak naprawdę na odchodne, co chcecie jemu, jej powiedzieć na chwilę obecną w tej chwili? Skupcie się, zamknijcie oczy, tak jak mówię, dobrze się skupcie lub się zamaszcie o tej osobie, myślcie o tych osobach, tak? Tak jak powiedziałam, w tym czytaniu jest ogólne dla mężczyzn, dla kobiet, także możecie sobie myśleć o kilku osobach, o wszystkich, o kim tam chcecie zapytać, o jednej. No już tak na odchodne. Jest coś, co chcecie lub co chcesz jej, jemu powiedzieć w tej chwili. Czy jest jeszcze coś? Czy jest już tak naprawdę, ale to na odchodne jeszcze coś, czy już nie? Dobra, już nie ma nic, także lecimy z wiadomościami. Tak, przygotowania do ślubu, do wszystkiego. Jak to stabilna, zakręcona. Się cieszę w końcu, słuchajcie, nareszcie jestem szczęśliwa, spełniają się moje marzenia. Macie pieski, jak coś macie teraz na moim przykładzie, że warto walczyć. Wiem, naważyło się piwa, trzeba je wypić. Czuję, że odsuwamy się od siebie, no to walczcie o siebie, bo warto, słuchajcie, no co wy. Planuję budowę domu, stabilizację. Inwestycja jakaś się szykuje. Mam Intuicje i przeczucia, że są bardzo dobre w twoją stronę. Czyli jej intuicja tej osoby, tak? Dobrze. Oddaj za oddaj. Czyli ta osoba jest ogień tak jak wy, patrzę. No pięknie. Rozwijam swoje pasje i hobby i pracuję nad spełnieniem marzeń, stabilizację. Nie byłam, nie byłem na ciebie gotowy. Macie odpowiedź na nurtujące pytanie. Marzy mi się stabilizacja i mam, i w nią idę. No i bardzo dobrze. Nie chcę relacji na chwilę, chcę relacji na stałe. Uuu. Ta przyjaźń przerodzi się w prawdziwą miłość. Mówię ci to, uparciuchu, uparciuszko. Wow! Jesteśmy inne bajki, inne światy, inne ligi. W końcu ktoś pokazał mi, że prawdziwa miłość i przyjaźń istnieje. No i się cieszę z tego, słuchajcie, no ja tak samo miałam, pamiętajcie. I istnieje, uwierzcie. Traktuję cię tak samo, jak ty mnie traktowałeś, trzeba z kogoś brać przykład. Wszystko się rozpadło. Zasługuję na więcej. Ktoś tu ma za wysokie ego i dumę, ale spoko. Nigdy cię nie zostawię. Żałuję, że cię nie traktowałam, traktowałem lepiej. Pracuję nad przyszłością. Muszę przemyśleć to wszystko. Proszę cię o zrozumienie i więcej czasu. Jestem na tyle dojrzały, dojrzała, że wiem, co robię i czego chcę. Nie zatrzymasz mnie. Jak możemy dokonać pozytywnej zmiany? Naprawmy to w końcu. Obawiam się, czy twoja rodzina, przyjaciele mnie polubią i zaakceptują. To też się, pamiętajcie, liczy, ale liczy się to, kochani, bardziej mi się wydaje, czy wy się kochacie i się dogadujecie. Jeżeli tak, to nie patrzcie na innych. To wy żyjecie z tą osobą całe życie, nie ktoś. Także polecam. Układam sobie życie na nowo, bo jeżeli będziecie patrzeć, co inni powiedzą, to wy nigdy nie będziecie szczęśliwi, na moim przykładzie, także nie warto. Teraz wiem, kto jest kim, a kto nikim, kto mi życzy dobrze, a kto nie. Czyli ta osoba się tak jakby doradzi wam, że przejechała na kimś już. Zacznijmy od nowa. Zła doradca, zły doradca. Chcę z tobą założyć rodzinę, spędzić całe życie, się zestarzeć, zbudować dom. Wow. Nie rób błędnych założeń z innymi na mój temat. Wygarnę ci kiedyś te uczucia i emocje, które we mnie siedzą i mnie nurtują, jak coś we mnie pęknie, zobaczysz już niedługo. Zamknij stary rozdział i rusz nowy, nie stój, nie czekaj, bo nie warto. Nie wracaj do tego, co było, zajmij się budowaniem przyszłości. No to prawda, po co wracać, jak można się zająć czymś innym, normalnym, nie? Chciałbym się z tobą podzielić dobrą wiadomością. Mam do ciebie nienawiść. Uuu. Brakuje mi ciebie i bliskości. Trudno będzie mi się przed tobą otworzyć, bo mnie zamykasz. To niedobrze.
Zostaje przyjaźń, na miłość jest już za późno. Czyli ta osoba stwierdza, że po prostu zjechaliście sprawę po całości, już tego się nie da uratować, tylko zostaje przyjaźń. Dobra i przyjaźń, pamiętajcie, lepsza przyjaźń niż nienawiść. Karma wraca, pamiętaj. Namiętność, uczucia i emocje wygasają, to je rozpalcie. Udowodnij, że ci zależy, bo w słowa już nie wierzę, liczą się czyny. No to jest akurat prawda. Jestem zraniony, zraniona. Nie jesteś moją zabawką. Czuję, że ogromne przyciąganie do ciebie. Nie ufam ci. Dziękuję za cenne lekcje. Dużo mi to dało do myślenia i do zrozumienia. Tęsknię za tobą, zrozum to w końcu. Naucz się doceniać to, co masz, zanim docenisz to, co miałaś, miałeś i doceni to czas. Nie mów, tylko działaj. Pomimo burz przetrwamy wszystko. No to prawdziwa miłość, pamiętajcie, co ma być dla was, to będzie. Także nie wiem, czy sprostam twoim wymaganiom. Czyli zostawiacie, ta osoba się czuje tak, jakbyście stawiali ją na ostatnim miejscu i wysokie poprzeczki i nigdy tego nie róbcie, bo stracicie fajne osoby. Przez takie zachowanie traktujcie się równo. Dwie osoby mają się starać, proszę bardzo, o tym co mówię. Nie tylko jedna. Znowu chcę się czuć jak tamtego dnia, gdy cię zobaczyłam, zobaczyłem. Jesteś dla mnie jak brat, siostra, przyjaciel, przyjaciółka. Mega mnie zraniły twoje słowa. To się nie rańcie, kochani. Róbcie tak szczerze, żebyście się nie poranili. Klamka zapadła. Odwrotu nie ma. Jeśli myślisz, że będziesz miała odwrót, to się grubo mylisz. Nie poddawaj się, walcz o to, co kochasz. Mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zobaczymy, spotkamy. Ranię cię, bo boję się, że ty mnie zranisz. Chcę ciebie. Jeśli serio się zmieniła, zmieniłeś, udowodnij, a nie w koło tylko mówisz. To prawda, jeżeli, kochani, naprawdę chcecie czegoś, to po prostu walczcie i to udowodnijcie, nie słowami w koło, tylko czynami, bo jeżeli będziecie robić to słowami, to to nie ma sensu, bo to kota młotem odwracacie, tak że tak powiem. Twoje życie stanie się lepsze, gdy wyjdziesz z życia innych i wyjdziesz na prosto. To prawda, albo się starasz, albo nie. Nie mogę sobie poradzić z tym. Czemu mnie nie szanujesz? Zadaj sobie pytanie, dlaczego na to pozwalasz. Może tak. Jeżeli ktoś by mnie nie szanował, czy to przyjaźń, czy to miłość, to uwierzcie mi, zadałabym sobie takie pytanie w tej chwili, na mój wiek, na dojrzałość. Czy chcę być z taką osobą w ogóle i czy ta osoba na mnie zasługuje? Mimo że tę osobę bym szanowała, bym od takiej osoby odeszła. To jest toksyczne. Będziemy szczęśliwi. Uczucie to nie zabawka. Marzenia się spełniają. Sytuacja wymknęła nam się spod kontroli. Niepotrzebnie słuchałam, słuchałem innych. Zły doradcy, czułam tu osobę życia. Nie warto. W końcu się uśmiecham. Warto było zaryzykować i iść w nowe. Ciężko jest ci na nowo zaufać. Zapamiętaj, mnie się nie rani.
Zakończam tę toksyczną przyjaźń i miłość. Ciągnie mnie do ciebie. <laughs> Dzieci śpią przy mnie. Czemu ty jesteś oschły, oschła? To rozpalcie, to nocowy. W końcu z oczu zeszły mi klapki. Pamiętajcie, nic w życiu, kochani, nie jest kolorowo. Jeżeli coś idzie ciężko do zdobycia, to to jest warte. Jeżeli coś będzie szło łatwo, to to nie warte, bo to lunie. Weź się w końcu w garść, za poważne życie, stabilizacja, jak ja nie stoisz w miejscu i rozpaczasz nad rozlanym mlekiem. Marzy mi się macierzyństwo i to spełnię. Podobasz mi się coraz mniej przez swoje dziwne, niedojrzałe zachowanie i odpychanie mnie od siebie. Udowodnij ci, że zależy z czynami, nie słowami. To prawda, że mnie zdradzałaś, zdradziłeś, zdradzałeś, zdradzałaś. Zawsze się wydaje ci, że coś jest niemożliwe do osiągnięcia, dopóki nie spełnisz swoich marzeń. To prawda. Czuję się, że czasami samotny, samotna. Czułem się samotny, samotna. Czyli ta osoba stwierdza, że jesteście w związku przyjaźni, że czuje się samotny, samotna czasami, bo macie mało dla niej czasu, więcej czasu sobie poświęcacie. Lub czuła się samotny, samotna, jak z wami była. Za mało czasu poświęcacie. Mam niespodziankę dla ciebie. Pomagaj, to jest fajne. Nie mamy szans, czyli ta osoba już wątpi w to czasami. Mam nadzieję, że kiedyś cię zobaczę. Pamiętajcie, marzenia się spełniają. Zaryzykuję i się odezwę, tylko trzeba im pomagać i chcieć. Nie chcę twojej kasy, chcę twoją miłość. To jest kurczę piękne, słuchajcie. Ja lubię takie coś, jak ktoś mi to mówi, prosto w oczy. Super, takie osoby się szanuje. Odpuszczam. Poddaję się. Chcę się tobą opiekować. Nie, że cię niańczyć, po prostu cię kocham. Czyli ta osoba nie chce was traktować, żebyście traktowali ją jak, żeby traktować was jak mama, czy coś, żebyście wam tak niańczyć, tylko że was kocha i z szacunku do was, tak? Nie rozumiem cię. Przegrywa ten, kto poddał się wcześniej i ten, kto nie walczył. To prawda, słuchajcie. I znowu ta sama śpiewka. Działasz na mnie jak magnes. Nie wracam do starego rozdziału, bo mam nowy. Ta odległość mnie dobija. Dorośnij w końcu. Zaproponuję Ci niedługo spotkanie. Jesteś najlepszym prezentem, jaki dostałem od losu. Doceniam Twoje starania. Podeszłaś, podeszłeś bliżej niż ktokolwiek inny. Teraz wszystko widzę wyraźniej. Zanim uda Ci się dojść na szczyt, musisz przeskoczyć ciężkie w samotności mury. To prawda, kochani. Warto, uwierzcie mi. Wyjaśnij mi w końcu, o co chodziło i chodzi. Udowodnij mi i zapracuj na moją cenną uwagę i zaufanie. Tęsknię za Tobą. Gdy Cię zobaczyłam, zobaczyłem. Serce pękło mi na kawałki z nim, z nią. Uwierz, że jeszcze będziesz szczęśliwy, szczęśliwa, jak ja jestem teraz. Będziemy znowu razem.
Jestem szczęśliwa, szczęśliwy, gdy widzę, jak jesteś przy mnie i się uśmiechasz. Mam w nosie imprezy, wolę stabilizację. Jestem zły, zła na ciebie. Uuu. Ale mi narobiłaś mętliku, narobiłeś mętliku w życiu, w głowie. Nie, nie wolno, nieładnie tak, kochani. Jeżeli nie macie planów, jeżeli ta osoba widzi, że jest szczęśliwa, nie róbcie, bo to boli naprawdę. I to was zaboli, tę osobę i tamtą drugą osobę, partnera, partnerkę. Potrzebuję twojej bliskości, czułości. Właśnie, że jesteście siebie pewni i odpuszczacie, czujecie, że to nie jest to, to odpuśćcie i dajcie spokój. Rób to, co kochasz. O, chyba że czujecie, no to walczcie wtedy, tak? Oczy powiedzą wszystko, pamiętaj. Jesteś już cieniem i wspomnieniem. Uuu. Nie rób huśtawki emocjonalnej. Chcę się z tobą ożenić, założyć rodzinę. Wolę w życie z kimś innym, kto mnie szanuje, a nie robi huśtawki emocjonalnej, to mnie niszczy, dobija. Wybaczyłam, wybaczyłem ci bardzo dawno i dużo. Kłamstwo boli, pamiętaj. Chyba mnie do ciebie wzięło. Z jednej strony ci kocham, z drugiej strony ci nienawidzę. Czyli to jest prawdziwa miłość, słuchajcie. Nie chcę cię zranić. Lubię ryzyka. Uuu. Żyj z każdym w zgodzie. Kłamstwo było łatwiejsze niż powiedzenie prawdy. Jestem zazdrosny, zazdrosna, tak wiem, że masz nas gdzieś. Nigdy się nie poddawaj, na spełnienie marzeń zawsze trzeba czasu i cierpliwości. To prawda. Byłaś, byłeś opcją zapasową, jesteś priorytetem. O, wy łobuzy, imponujesz mi. Pewnie złości ta osoba to powiedziała, nie bierzcie do siebie, pamiętajcie. Zaraz cię opierniczę. No. Moja duma i ego nie pozwala mi wyciągnąć ręki na zgodę. No to się pokłóciliście. Czuję, że jesteś obojętny, oschły, oschła. Obojętny na nas. Obojętna. Miłość własna pozwala uleczyć wszystkie rany. To prawda, musicie pokochać samych siebie. Wtedy docenicie innych starania. Nie mogę patrzeć, jak jesteś smutny, smutna. Uśmiechnij się. Będę czekać na ciebie całą wieczność. Nie będę. Pracuj nad budową relacji stabilnej, stałej, a nie huśtawki. Czas leczy rany, ale zostają blizny, pamiętaj. Czyli ta osoba stwierdza, że wam wybaczyła, ale nie zapomnij. Próba tego, co budowaliśmy, nie może się spełnić. Naprawmy to. Nie wiem, kogo wybrać. W końcu mam kogoś, kto mnie uszczęśliwia. No to fajnie, słuchajcie, to jest najważniejsze. Lubię wyzwania. Pragnę Cię mieć, idę po Ciebie. Udowodnij, że Ci zależy. Nie tylko słowami, lecz czynami. Jestem zamknięty, zamknięta na uczucia Twoje, bo czuję, że grasz nie fair. Kocham Cię. Nie chcę nikogo innego. Udaję, że mi nie zależy. Szanuj innych, będą szanować inni Ciebie. To prawda. Nigdy pamiętajcie, nie domagajcie się szacunku, kogo pokażcie. Zraniłaś, zraniłeś mnie. Bardzo mocno. Nie rób fejków, nie nasyłaj znajomych, czuję, że to ty. Chcę Ciebie. Nie pisz, nie dzwoń, daj mi spokój. Czyli to jest rozchwianie emocjonalne, już to widać, czuję to. Pojawiłaś, pojawiłeś się w złym momencie, nieodpowiednim czasie. Nie chcę Cię znać. Jesteś jak przyjaciel, przyjaciółka, brat, siostra. Mam nadzieję, że mi wybaczysz.
Za mało się starałeś, starałaś, starasz. Powiem ci całą prawdę. Dobrze, że już nie muszę przepraszać cię, prosić cię o poświęcony czas, teraz ktoś mi poświęca go inny. Twoje słowa rozwaliły mi serce na pół. Szukam takiego samego charakteru jak ja. Nie czekaj na mnie. Rzucam się w wir pracy. Czuję, że to bajka. Znajdźmy kompromis. Nie wtrącaj się w moje życie, bo jeszcze się rozczaruję, że jest bardzo ciekawe niż twoje. Myślałam, myślałam, że jesteś bardziej, bardziej dojrzała, dojrzały, jak na swój wiek. Mhm. Czemu ty jesteś taki, taka uparta? Czuję się szczęśliwy, szczęśliwa. Przy tobie czuję się bezpiecznie. Jesteś moją bratnią duszą, bliźniaczym płomieniem, połówko. Dogadajmy się jak dorośli, nie jak dzieci. Piaskownicy, za wszystko bierzesz do siebie za mocno. Jesteśmy brytnimi duszami, bliźniaczymi płomieniami. Zobaczcie. Jakaś karma do przepracowania? Nie sądziłam, nie sądziłam, że można tak mocno się w kimś zakochać. Trudno będzie mi znowu tobie zaufać. Pasujemy do siebie idealnie, chociaż czasem w to wątpię. Odezwij się pierwsza, pierwszy. Bardzo mocno cię kocham i za tobą tęsknię. Potrzebuję wsparcia. Doszły mnie słuchy o tobie. Super doradcy. Ukrywam swoje uczucia, ale chcę ci powiedzieć, że cię bardzo mocno kocham i tęsknię. Waham się, co dalej zrobić. Mam ochotę cię przytulić na zgodę. Wiesz, co by mi sprawiło radość, żebyś był blisko mnie. Szukam winnej osoby, która mną ci miesza. To koniec. Nie poddawaj się, bo ja się nie poddaję. Nie chcę cię znać. Huśtawka emocjonalna. Wybacz mi. Jestem obecny, obecna w tej chwili, bo myślami jestem gdzie indziej. Podejrzewam, że mnie okłamujesz, zdradzasz. Muszę się chronić, więc od ciebie odchodzę. Wszystko mnie przerasta. Super, pracuj nad swoimi emocjami. Nie pasujemy do siebie. Naucz się walczyć o swoje marzenia i o to, co kochasz, a nie się szybko poddajesz. Zraniłaś, zraniłeś mnie, więc o tym. Mam mętlik przez ciebie, nie rób go. Jestem tchórzem, przepraszam. Po co robiłaś, robiłeś te szopki nadziei, jeśli wiedziałaś, wiedziałaś, że nic z tego nie będzie? Nie róbcie tego nigdy. Pamiętajcie, nigdy. Ja parę razy mi ktoś tak zranił, wierzcie mi, że tej osobie ja wybaczyłam tym osobom, ale nie chcę w moim życiu całkowicie. Nie te lata na huśtawki emocjonalnie, że nie wiesz, czego chcesz. Nie stój w miejscu, rusz naprzód, proszę cię. Skoro widać, wolisz imprezy, pracę, to idź sobie w to. Bądź sobą, to wystarczy. Nie mogłaś, nie mogłaś mnie uszczęśliwić, z ciebie odeszłam, odeszłem. Co ty w sobie masz, że mnie do ciebie tak przyciąga? Waham się. Zaczynam od nowa działać. Zawiodłaś, zawiodłeś mnie znowu. Co mam z tobą zrobić? Następnym razem posłucham swojego głosu serca i intuicji mózgu. Co ty ze mną zrobiłaś, zrobiłeś? Masz słodki uśmiech.
Czy ty liczysz się jeszcze z moim zdaniem, uczuciami? Jestem całkowicie załamana, załamany czasami. Boję się odezwać do ciebie. Odnajdź to, co kochasz, a nie wątpisz w siebie. Chcę się z tobą opiekować całe życie. I tu opieka ta osoba ma na myśli nie, że niańczyć was jak rodzice, tylko po prostu czyste serce, czyli docencie to. Tacy ludzie trafiają się raz na milion. Zaraz ci pokażę pazurka. Kocham cię z całego serca, z całej duszy. W końcu wiem, na czym stoję. Dziękuję. Chciałam ci zaimponować, dlatego czasami skłamałam, kłamałem. Zajmij się swoim życiem, a nie moim. Znowu, znowu zrozum, że kasa to nie wszystko. Znowu to samo. Przepraszam, że się odsunęłam od ciebie, ale nie potrafiłam cię zrozumieć. Czułem, że nie jesteś na mnie gotowa. Jesteś moją przyjaciółką, połówką. Muszę się skupić na uzdrowieniu tej znajomości. Już niedługo będziemy razem. Czyli karma do przepracowania. Serio ból innym sprawia ci tyle uśmiechu? Jeżeli wam ból sprawia, sorry, innym tyle uśmiechu, no to nie macie serca, tylko macie lód. Przepraszam. Nie jestem zadowolona z tego, co dzieje się między nami. To nie maruś, tylko walcz. Przestań mi robić mętlik i huśtawki emocjonalne. Serio bawiłaś, bawiłeś się moimi uczuciami. Szczere wyjaśnienia mi się oko w oko należą. Nie uważasz? Trzymajcie się, cześć!